Siemanko, cześć, witajcie w autodetailingowych testach. Dzisiaj Q11 z bezdomki, naszego portugalskiego dyskontu lubianego przez wszystkich Polaków. Mamy tutaj Nano Ceramic, twardy wosk. Moi drodzy, to jest troszeczkę Dr. Oetker, a zaraz Wam pokażę dlaczego. Otwieramy aplikator w zestawie i wosk. Zobaczmy, jaki wosk twardy firmy Q11 ma konsystencję. Nawet nie wiem, czy może będziecie to słychać. Komisyjnie otwieramy nasz wosk. Pięknie jest tutaj zalakowany. No to jest bardzo wysokiej jakości preparat i nikt nie chciał, żeby jakieś były dosypki, żeby nikt nie ingerował w tą markę. Kurczę. O! Spójrzcie teraz na twardy wosk. Moi drodzy, jedyne co jest twarde w tym wosku to opakowanie, bo sama konsystencja jest glutowana, styl Dr. Oetker. Tak jakbyśmy mieli do czynienia troszeczkę z galaretką. Tak czy siak, mamy przygotowaną powierzchnię i będziemy zaraz woskować. Zobaczymy potem efekt hydrofobowości i trudności w aplikacji. Czy będzie jakaś trudność w aplikacji? Zapach cytrusowy dosyć, chemiczno-cytrusowy. No, nawet lekka mięta gdzieś tam jest. Ciekawe. Konsystencja twardego wosku. Ale moi drodzy, jak to się woskuje. Ja pitole. Jak chodzi o formę nałożenia teraz, nie no pięknie to się rozprowadza. Zobaczymy zaraz efekt hydrofobowości i jak będzie wyglądać to po dotarciu. Czy łatwo nam będzie dotrzeć. Poczekamy teraz na przeschnięcie i będziemy polerować. Moi drodzy, zrobiliśmy test palca właśnie w tym momencie. Przeciągamy, wosk się nie ciągnie. Możemy przejść do dotarcia. Zobaczmy teraz, jak się go będzie polerować.
Nie, powiem szczerze, że bardzo dobrze, że mogło być 10 miliardów razy gorzej i jest tutaj całkiem przyjemna czynność.
Don't know why, I'm just living my life. I'm just living my life. Nothing's what it seems. Got a pocket full of dreams in a world battle free. So enjoy the warm breeze. I'm just living my life. Yeah.
Moi drodzy, wosk troszeczkę zostawia smug, trzeba wtedy się pochylić nad lepszym jeszcze go dotarciem. Powierzchnia jest śliska dosyć i przejdziemy teraz do testu hydrofobowości. Polejemy po prostu butelką z wodą.
Life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to a dream, my peers.
Moi drodzy, tak jak widzicie, efekt hydrofobowości występuje. Wosk jest dosyć wydajny, jest bardzo tani, bo kosztuje około 12 zł. Dostępny w sieci sklepów, tak, szerokiej bardzo. Więc każdy Janusz Autodetailingu będzie miał możliwość zakupienia sobie takiego wosku. I powiem Wam szczerze, że wcale nie jest to złe rozwiązanie, biorąc pod uwagę brak konserwacji, a konserwację, bo może się okaże, że jest to wosk, który będzie na naszym aucie długoterminowo i może to jest jakiś kolejny cud autodetailingowy. Tego nie wiemy, jak chodzi o czas, ale to, co widzimy na ten moment, to jest efekt hydrofobowości i cena. Tymczasem dzięki za oglądanie tego odcinka, wciśnijcie